O godzinie 14 było już 130 osób. No i zastanawiamy się, czy ta tendencja się utrzyma do wieczora. Natomiast wiemy, że to już jest sukces.
Startowałem na muralu, startuję tu i chyba będę startował na Warszawiance. Inicjatywa jest super, fajnie, że są zawody dla amatorów takich jak my.
Myślałam, że będę tutaj 3 godziny, ale wszystkie bouldery są na tyle ciekawe, że siedzę tutaj 6 godzin.
Baldy nakręcił mój wspólnik Tede, Jodłoś i Robert. To są osoby, które u nas kręcą normalnie problemy.
Staraliśmy się uzyskać coś takiego, żeby, no wiadomo, żeby każdy się powspinał, żeby na każdym poziomie były te bouldery.
Każdy z układaczy ma jakiś pomysł na to, co ma się wydarzyć w trakcie tego wspinania. Może to być jakieś wrażenie, na przykład wrażenie, że ci ucieka podłoga spod stóp, albo wrażenie, że za chwilę ci ręce pękną.
Zdecydowanie najtrudniejszy jest skok, który nakręciłem. Jest to taki skok, gdzie trzeba zrobić kilka ruchów naraz. Może dwa naraz, może trzy, a niektórzy robili nawet cztery ruchy naraz. Po prostu żaden chwyt nie pracuje osobno.
Fioletowy na 45. Jest to boulder, który od początku był w moim zasięgu właśnie, ale cały czas spadam z topu. Także jestem strasznie zmęczona, bo to jest dość duże przewieszenie, a wstawiałam się tam może z 40 razy.
Fioletowy na połogu, po prostu boulder, który zrzucał najsilniejszych, natomiast dziewczyny były w stanie go zrobić i widać było, że to nie chodzi wyłącznie o siłę, tylko po prostu o jakieś, nie wiem, czucie ciała, finezję.
Trudności muszą ludzi rozrzucać. Z drugiej strony to musi być, no właśnie, to musi być cierpienie, ale przyjemne cierpienie. Także ludzie muszą się męczyć, ale męczyć tak, żeby było przyjemnie. I ja myślę, że w pewnym sensie osiągnęliśmy ten cel, bo ci ludzie często spadali z okrzykami, nie, prawda, nieparlamentarnymi na twarzy, a z drugiej strony widać było, że się dobrze bawili i o to nam chodziło.